Jak trącisz mocniej, jak nie trącisz, to nic nie będzie, ale jak trącisz mocniej, to się trochę przewróci.
Aha.
A ona będzie wycięta, Basia w sensie.
Aha.
Nie, ja jestem osobą, która się notorycznie spóźnia wszędzie i nawet na to, nawet na to nagranie mi się udało spóźnić.
To jeszcze muszę mówić chyba.
Nie, właśnie nie.
Nie, nie, nie musisz, już, już spoko.
Ojej.
Proszę panią.
Nie będę się kręciła. Dobra. Sorry.
Teraz ja, teraz ja.
Co? Coś było nagrane?
Ja tylko raz powiem, więcej nie pamiętam.
To, to się wytnie, zawsze jest ta tak. Będzie pan zadowolony? Będzie tak?
No to chciałem jeszcze powiedzieć dwa zdania.
Opi, a ja pip pip.
Dobra.
Jedziesz.
Opi.
Pip pip.
O! Już zburzyłeś moją koncepcję.
Nie, nie, nie. <laughs> Asia, doklej sobie z złotego zęba.
Już się nie kręcę.
Lepiej nie, bo
Już się nie kręcę.
Ale czy, dajcie mi jeszcze szansę coś powiedzieć, może to będzie jakby z każdym, każdą kwestią się jakby... Ten.
Dobrze, oczywiście.
Nie, Konrad, ty zrób tak.
Cześć Jarku. Jestem właśnie gwiazdą.
A o, o co, jaki temat w ogóle?
Dobra, to ja tylko pupę blokuję, żeby nie...
Tak, i tak.
Badacie danych, to my...
On się nagadał, nie?
A Konrad, Konrad, ty zrób szefie, zepsuł się serwer.
Ja mam tam prośbę, yy, przepraszam, że...
Ciszej tą myszką.
A ja dobrze? A ja dobrze gram? Ty, ty najlepiej.
Ja mówię do, ja mówię do Aldony, a Aldona cały czas mi mówi, że dobrze.
Dobra.
No tutaj proszę, Asia kaligrafująca.
Pozwalamy w O P I raz na pół roku wyjść dotlenić się.
O P I P I B to miejsce, gdzie... Kurde, no, czekaj chwilę.
Nie zapominajmy jednak o świetnych specjalistach usprawniających ten proces, wspomagających ten proces.
Pip, pip, pip.
Aha, że to jest jakby taki... Okej, dobra.
Y, więc staram się tak, tak, tak te myśli budować, że można było to wyciąć potem.
Tak, dokładnie. A wiesz też...
Teraz mam nadzieję, że to nie, <laughs> nie nagrywamy.
O pip, pip. Tutaj widziałeś to? Widziałeś? Widziałeś ten serial ostatnio?
Jeżeli mówimy o doświadczeniu... <laughs> Mail przyszedł.
Takie długie spojrzenie z uśmiechem.
Super jesteś, Artur, naprawdę.
To nie pomaga.
Stresujące to jest, powiem wam, jakby nie...
Zabierzcie tą kartkę.
Mogę jeszcze raz to powiedzieć.
Tak, tak, bo będziemy jeszcze mówić.
Jeszcze pięćdziesiąt razy.
Pozwala... Tak, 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 tak.
Ja raduję się, ale w sobie.
O, wiem, to, to takie koncertowe. When I say O P, you say peep. O P. Pip. O P.
No i mamy do making of, słuchajcie, materiał.
Super, ty to masz gadane, powiem ci.
Co nie? Czasami, czasami.
E, dobra. Koniec, to już no, naprawdę.
Jeszcze raz, spoko.
Bez sensu.